Cześć kochane dziewczyny i chłopaki. Dzisiaj strój dnia, ponieważ moi znajomi, których ja już nie widziałam prawie rok czasu, przyjeżdżają do Anglii nas odwiedzić na 3 dni tylko, także jest tylko praktycznie będziemy mieli jeden wieczór, żeby gdzieś wyjść, pogadać i może później pójść na jakąś imprezę. No, także to jest moja propozycja stroju. Dla Was to może być strój walentynkowy, to może być wyjście na randkę, to może być wyjście do restauracji. No, już Wam pokazuję, jak to wygląda. To jest biała kiecka z takimi pięknymi falbankami, które ja po prostu kocham. Mój facet ich nienawidzi. Powiedział, że wyglądam jak kelnerka. Możecie je sobie tak bardziej nastroszyć, albo możecie je dać na dół i po prostu ułożyć je w jaki sposób chcecie. Ja tę kieckę przepasałam czarnym paskiem z kokardką. Kokardki w tym roku powracają. Wszystko, co ma kokardki, buty, paski i jakieś opaski na włosy z kokardkami bardzo, bardzo modne. I to już chyba nawet było modne 2 lata temu, albo nawet i rok temu, ale w tym roku znowu kokardki powracają, z czego ja się cieszę, ponieważ bardzo, bardzo je lubię. Kieckę przepasałam paskiem, ponieważ no, jest ona biała i jak nie ma paska, to jest ona po prostu nie oznacza ona talii, czego ja nie lubię. Lubię wszystko, jak jest dopasowane. Pod spód, kochani, założyłam prześwitujący czarny golf, ponieważ ta kiecka tutaj się kończy, prawda? Z tyłu ma dalej falbanki, tak to wygląda z tyłu, także możecie, tak jak mówiłam, możecie je sobie ułożyć w jaki sposób chcecie. Do tego czarne rajstopy i oczywiście szpilki. Wiadomo, będę potrzebowała kurtkę, bo prawdopodobnie pojedziemy do Oksfordu. Ja tutaj mam kochaną moją kurtkę, polka dot, z takimi właśnie wzorem białych kropeczek. Już Wam pokazuję. Przejdę troszeczkę bliżej. Ona jest cała w kropeczki z czarnymi guzikami. Ma niesamowite wcięcie, jak widzicie, w talii. Ona jest po prostu zrobiona, tutaj jest dopasowana, a tutaj idzie jak bombka. Moja siostra jest w tej kietce w tym płaszczyku zakochana i bardzo mi chciała taki sam kupić, ale niestety już ich nie ma. Kołnierz możecie sobie nastroszyć albo opuścić na dół, jak kto woli. No i kochani, powiedzcie, czy tak to fajnie nie wygląda, nawet jak idziecie na zakupy, albo gdzieś na miasto, albo po prostu odwiedzić jakichś znajomych. Do tego oczywiście ja będę miała prawdopodobnie kopertówkę, jakąś małą torbę, ale tak mi się podoba ta propozycja z czerwoną torbą, po prostu wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Ale na wyjście wiadomo, ta torba jest za duża. Ja to prawdopodobnie będę miała założone. Mam taką czarną torebkę, kopertówkę, prawdopodobnie tak będę miała, tak to będzie wyglądało. No kochani, dajcie znać, czy Wam się ta stylizacja podoba. Poproszę o gwiazdeczki i komentarze na dole. Ściskam wszystkich bardzo mocno. Dziękuję za oglądanie filmików. Pa, pa!